Zaczynamy niestety od niedobrej informacji, czyli od inflacji w sierpniu, która wyniosła szesnaście przecinek jeden procent. Analitycy spodziewali się wzrostu cen o piętnaście przecinek cztery procent. Ceny wystrzeliły, a miały przecież hamować. Co tu robić, panie przewodniczący, gdyby pan był dzisiaj premierem, co by pan robił?
No ale wydaje mi się, że nic nie jest robione, żeby te ceny opadały. I myślę, że to jest podstawowy jakby problem tego, że rząd nie podejmuje żadnych decyzji. Pierwsza sprawa, bo...
Nie no, są kolejne podwyżki stóp procentowych N B P. Adam Glapiński tutaj działa, nawet był krytykowany za takie drastyczne podnoszenie tych stóp.
No ale wydaje mi się, że ten element nie zagrał z tego wynika albo nie zagrał w sposób dostateczny. Notabene Glapińs-, panu Glapińskiemu proponowałbym w nic nie wierzyć, dlatego że oszukańca na większą skalę ekonomicznego w skali Europy i świata chyba nie ma, bo pamiętam jego słowa i mówię to bez jakichś wyrzutów wielkich, ale po prostu pamiętam jego słowa, że nie będzie w Polsce inflacji i nie będzie podnosił stóp procentowych. Tak mało wiarygodnego szefa Narodowego Banku Polskiego, Narodowego Banku w ogóle krajowego chyba nie ma drugiego. A w sprawie tej...
No tak, ale trzeba, ale trzeba, ale trzeba mu tylko oddać jedną przerwę na chwileczkę, no, że nie było wtedy wojny w Ukrainie, nie było tych okoliczności, no, które mamy dzisiaj.
Mhm. Tak, proszę pani, ale przed wojną w, w Ukrainie inflacja już była dziewięcioprocentowa. Ja nie jestem politykiem, który jednostronnie będzie wszystko oceniał. Ja nie mówię, że szesnastoprocentowa inflacja jest tylko i wyłącznie wynikiem braku decyzji rządu albo złych decyzji rządu. Ja wiem, że jest wojna, ale chciałem pani powiedzieć, że Niemcy, które, którzy mają granicę z nami dwieście pięćset kilometrów dalej, w zależności od tego, gdzie jesteśmy, mają osiem procent inflacji i też jest wojna. I też jest Putin. W związku z tym tezę postawię taką. Za połowę inflacji w, odpowiada sytuacja światowa, czyli ceny, ceny nośników energii, wojna, za połowę rząd. Zajmijmy się tą stroną rządową. Pierwsza sprawa jakby dosyć oczywista. Czeka na nas dwieście siedemdziesiąt miliardów złotych w Unii Europejskiej. Część w grantach, część w bardzo taniej pożyczce. Wystąpiliśmy o sto sześćdziesiąt miliardów z tych dwustu siedemdziesięciu.
Nie dostaliśmy ze względu na politykę rządu do tej pory ani grosza. Jeżeli te środki by przyszły, to te środki dałyby na przykład stabilizację złotówki. Stabilizacja złotówki obniżyłaby inflację. To pierwsza sprawa. Druga sprawa, mówimy od dawna kwestię zabezpieczenia i polityki w stosunku do banków. W stosunku do banków można na przykład zamrozić na określonym poziomie WIBOR. Najpierw się wszyscy z nas z tego śmieli, potem opozycja nas poparła, potem pan Morawiecki powiedział, że to jest świetny pomysł. Świetny pomysł do, do dzisiaj, panie premierze, nie wprowadzony. Dwa miliony ludzi i gospodarstw domowych wzięło kredyty. W związku z tym to jest następny element, który można wprowadzić. Następna rzecz, którą proponowała Lewica, to jest kwestia wprowadzenia określonych marż w stosunku do przedsiębiorstw, które mają horrendalne, olbrzymie zyski i które produkują takie towary, które jeżeli zyski tych przedsiębiorstw byłyby mniejsze, mogłyby być tańsze. Mówię na przykład o benzynie. Więc wie pani, no są takie elementy, które można po prostu by było wprowadzić. W Niemczech na przykład, krytykowanych bez przerwy przez rząd pana Kaczyńskiego i Morawieckiego, wprowadzono tani bilet. Tani bilet nie uzdrowi sytuacji, ale pomoże w tej sytuacji, bo pomógł w tej sytuacji. Jeżeli ktoś za sześć euro ma bilet na wszystkie linie w danym kraju, to odchodzi od kupowania benzyny. Jeżeli kupuje mniej benzyny, automatycznie zapotrzebowanie na benzynę jest mniejsze, automatycznie również to wpływa na inflację. Czyli jednym słowem, są mechanizmy, które można by było wdrożyć, a się ich nie wdraża. No i tyle.
Kwoli, gwoli sprawiedliwości, Prawo i Sprawiedliwość nie zawsze krytykuje Niemców, bo na przykład przy wyborze sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa Niemcy stały się wzorem, ale ja bym chciała wrócić do tych unijnych pieniędzy, których na razie nie dostajemy i być może nie dostaniemy. Wczoraj moim gościem była Anna Zalewska, z europoseł, która no, na co dzień bywa w Parlamencie Europejskim. I ona mówiła, że po prostu no, nie może być tak, że Ursula von der Leyen, Komisja Europejska, urzędnicy Komisji Europejskiej łamią zasady, łamią umowy, bo gdy Ursula von der Leyen tu przyjeżdżała, no to zgodziła się na pewne rzeczy, wiedziała, co jest w tej ustawie i ta ustawa miała załatwić, załatwić tą sprawę. Tymczasem pojechała do siebie i nagle znowu wrócił temat K R S u, temat, który no, według moich nieoficjalnych informacji też był trochę odpuszczany przez Brukselę.
Proszę pani, pani Zalewska jest jednym z ponad pięćdziesięciu posłanek i posłów do Parlamentu Europejskiego. Wydaje mi się, że jest to jednostkowe zdanie pani Zalewskiej. Ja przypomnę takie rzeczy. Pan premier Morawiecki, premier rządu polskiego, wyraził zgodę na piśmie na to, żeby połączyć sprawy związane ze środkami na K P O z łamaniem bądź niełamaniem praworządności w danym kraju. Nie pani to podpisała, nie ja to podpisałem, nie pani Zalewska to podpisała. Podpisał premier polskiego rządu. Pan prezydent Duda rozmawiał na temat ustawy, która została potem przez pana prezydenta przedstawiona w Sejmie. Ustalono zapisy tej ustawy. Ta ustawa, jak pani pamięta, potem została w trakcie praktyki sejmowej zmieniona. To my zmieniliśmy, a nie parlamentarzyści europejscy to zmieniali. Dalej, pan premier Morawiecki podpisał dokument dotyczący kamieni milowych. To nie pani Zalewska, nie ja i nie pani, to żeśmy podpisali. Jeżeli to się wszystko podpisało ze strony premiera, jeżeli się to wszystko ustaliło ze strony pana prezydenta Dudy, to mam takie pytanie, dlaczego to nie zostało wdrożone i dlaczego nie mamy środków? Może gdzieś jest nieprawda. Jeżeli ktoś się decyduje na to i podpisuje kamień milowy taki, że będą, będzie podwyższany wiek emerytalny, to premier podpisał, to mnie się to nie podoba, ale to podpisał. W związku z tym będzie musiał bądź e, będzie musiał to zrobić. Jak tego nie zrobi, nie dostaniemy na to środków. Więc wie pani, teraz filozofia usprawiedliwienia przez aparatczyków partyjnych PiSu całej sytuacji jest oczywista, bo bronią swojego. Trzeba było nie opowiadać bzdur i nie podpisywać zobowiązań. W tej chwili po bezprecedensowej zwiększeniu, powiem szczerze, naszej pozycji przy wojnie z Ukrainą, bo dobrze oceniam nasz rząd i pana prezydenta w tej sprawie, mogliśmy zwiększyć swoją pozycję, zwiększyć siłę swoich argumentów i mogliśmy w Unii Europejskiej być podmiotem. Niestety nadal jesteśmy przedmiotem i to nie jest wina Unii Europejskiej, tylko to jest, proszę pani, niestety wina nasza. I tak to wygląda.
W tych kamieniach milowych to tak jak się dowiadywałam po podpisaniu przez premiera owych kamieni milowych, to tak naprawdę nikt nie wiedział, co premier podpisał. Tam są między innymi na przykład uwolnienie również energii z wiatraków, czyli ta ustawa, która była trzymana w zamrażarce, żeby...
Proszę pani, ale, ale, ale i pani jest bardzo rozsądna, znam panią kawał czasu i ja jestem niegłupi. To znaczy nikt nie wiedział poza premierem polskiego rządu, co podpisał. Przecież to jest żenujące. To nie, nie to, co pani mówi, tylko cała sytuacja.
Ja,
Premier rządu w imieniu naszego państwa podpisał zobowiązania, o których nikt nie wiedział.
ja tylko, ja tylko mówię, ja,
Na Boga.
O czym my rozmawiamy, tak?
Ja tylko mówię, ja tylko mówię, jak próbowałam się dowiadywać rzeczywiście, co tam, co tam jest tego no tam było bardzo, bardzo dużo punktów, ale ja bym...
No, no, no tak, teraz niech pani, proszę państwa, no popatrzcie, popatrzcie państwo, rozmawiamy potencjalnie o dwustu siedemdziesięciu miliardach. Ja ten argument często podaję. Jednym z warunków, tych warunków jest tam trzy cztery, żeby rozpocząć całą procedurę. Jednym z warunków jest odwieszenie pracy czterech sędziów. Ja to mówię dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj.
Panie przewodniczący, odwieszają ich, ale wysyłają na urlop, no ale odwieszają.
dwieście siedemdziesiąt miliardów na cztery. <laughs> Ale mamy, mamy jedną rzecz na pewno w, na świecie naj, najdroższą. Mamy najdroższych nie tylko naszemu sercu sędziów na świecie. dwieście siedemdziesiąt miliardów przez cztery. To naprawdę można zrobić w przeciągu godziny. W związku z tym, jak pani mnie się pytała, co można zrobić z inflacją, to mówię, żeby zdobyć pieniądze na przykład od dwieście czterech sędziów. To nie jest problem. Jeżeli ktoś tego nie robi, to znaczy, że nie chce tego zrobić. I tyle. Odpowiedzialność idzie na PiS i będziecie za to chłopcy odpowiadać, tak? Tak będzie.
Ja bym chciała jeszcze wrócić na chwilę do inflacji, bo z jednej strony Nowa Lewica mówi, no, krytykuje rząd za szalejącą drożyznę, narzeka na inflację, a z drugiej będziecie popierać owe dodatki grzewcze, no, które również oznaczają dosypanie pieniędzy na rynek, czyli no, nadal tej inflacji nie będą zwalczać, tylko wręcz przeciwnie.
No dobrze, ale Nowa Lewica, moja formacja mówi tak. Z jednej strony walczmy z inflacją, ale z drugiej strony mamy obowiązek, psi obowiązek, wszyscy jako państwo, jako wszystkie partie, zabezpieczać ludzi potrzebujących i w najgorszej sytuacji. My w tej chwili kończymy jeżdżenie po Polsce pod hasłem Bezpieczna Rodzina. To jest sto powiatów, sto miejscowości. Ja byłem w, mniej więcej w połowie tych wyjazdów. Proszę pani, niech pani powie, albo niech Włodek Czarzasty powie, albo niech pan Kaczyński powie. Na bazarze komuś tak. Proszę pani, nie dostanie pani żadnego dodatku grzewczego i będzie musiała pani wybrać do końca miesiąca między trzema rzeczami dwie. Albo będzie pani kupowała jedzenie, albo pani zapłaci za lekarstwa, albo pani opłaci e, ogrzewanie swojego mieszkania. No to ja chciałem pani powiedzieć tak, jeżeli rząd doprowadził do takiej sytuacji, e, że jest taka sytuacja, to tym ludziom trzeba pomóc. Więc my jako Nowa Lewica mówimy tak, zabez...
Znaczy tutaj rząd, rząd, to trochę, rząd trochę nie miał wpływu na to, co dzieje się, na to, co Rosjanie robią z surowcami i na to, co, co się dzieje no, w związku z wojną w Ukrainie.
A rząd, a czy rząd ma, a, a czy rząd ma wpływ na przykład na marżę Orlenu?
Ma.
Bo wydaje mi się, że ma, bo Orlen jest spółką Skarbu Państwa, tak?
Ma.
No to mamy trochę wpływu, tak? No nie mówmy, że nie mamy, bo mamy. W związku z tym uważam, że punktowo powinni być zabezpieczeni ludzie najbardziej poszkodowani i to jest stanowisko Lewicy, a z drugiej strony powinniśmy systemowo walczyć z inflacją. To tak jest. Żaden rząd, żeby była jasność, i nawet przy zmianie władzy inflacji nie zlikwiduje w przeciągu dwóch, trzech dni, ale na pewno można uruchomić proces likwidowania i zmniejszania tej inflacji, między innymi na przykład poprzez formę sprowadzenia pieniędzy do Polski, których po prostu nie sprowadzamy, bo pan Kaczyński po prostu z panem Morawieckim i z panem Ziobro nie potrafią się dogadać przy jednym stole w tej sprawie. No to jest nasza wina.